Dobra, pasowałoby nagrać coś z napraw, bo tylko w sumie gadam, nic nie pokazuję. Ogólnie w becie się płyn chłodniczy dostawał do silnika, a olej silnika do, do pompy wody. Tutaj mamy winowajce, rozsypane łożysko. Teraz jak ja to zdejmę, bo wybić to było łatwo. Wiecie, to ogólnie miało luz, a jak to miało luz, to i wałek sobie latał jak chciał. Zobaczcie tu, jaki wżer zrobiło. Ale dobrze, że tu nic nie czuć. No dobra. No dobra. Stary uszczelniacz, stare łożysko, to do czyszczenia. No tutaj mnie zdziwiło, bo na tym... A to jest niby nie zasłonięte, tylko coś takiego było. To nie powinno być ogólnie... No bo to jest ogólnie założone o... O tak? A. Nie, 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 tak. O, to jest założone o tak. I tu tylko coś takiego siedzi. To, to jest... Nie podoba mi się to. Nie wiem czemu. Ale wiem, że chyba kiedyś w takiej becie też miałem to i tu było tylko takie coś nałożone i mnie to trochę zdziwiło, że myślałem, że to jest odma. Nie wiem, czemu to tak wygląda. Tego ringa to będę musiał zdjąć, bo tu widzę, że ktoś pomagał uszczelnić go. Kurde, dobrze, że mnie naszło na wymianę tego oleju, bo tu nie ma oczka żadnego takiego, wiecie, inspekcyjnego, że tu nawet nie było widać, że coś tu się dzieje z tym silnikiem. O kurwa. Ale dowalone. A ciekawe w sumie, czy tym, no, błąd kupującego przy kupnie nie odkręciłem korka od oleju, tylko odkręciłem od chłodnicy, ale w chłodnicy nic nie było widać. No zaraz się zobaczy, jaki bagnecik był. O, no tu już byłoby widać, że coś nie tak się działo. He, he, he. I by się opuściło jeszcze sceny z tysiąc złotych. Się dałem zrobić.
Dobrze, że koszt naprawy tego to tam będzie wynosił z jakieś maksymalnie pięćdziesiąt złotych, więc plus robota. No ale to roboty to nie liczę, nie? No dobra, udało mi się kupić łożysko. To jest kryte, ale to nic nie szkodzi. O-ring też dostałem, nowy. No ten ściślej wchodzi. No dobra. Problem jest z tym uszczelniaczem. On w necie pewnie będzie do kupienia, bo tu są wymiary. No dyszka. Czyli uszczelniacz do bety to ma wymiary do bety sto dwadzieścia pięć R R od dwa czternastego roku, bo nie wiem, czy te niższe to mają taki sam. No to będzie trzydzieści jeden, trzynaście i pół. Chociaż to może być trochę mniejsze, większe ten, bo to czy on będzie szerszy, czy ten, to akurat nie ma znaczenia. I dycha średnicy. Dobra, idę, zaraz zobaczę. Ogólnie założenie tego to tam praktycznie tylko ta śrubka i ta śrubka, ta i ta, i zdejmujecie to całe. No i tutaj to ta góra, co jest, co została w wężach, więc to żadna filozofia to założyć. Tutaj akurat nie trzeba uszczelki, bo jest ten o-ring. Ale tutaj jest uszczelka, będę musiał je ładnie zdjąć i jeszcze raz użyć. Bo niestety nie jest problem, że kupić tą uszczelkę, tylko po prostu będę musiał czekać, nie? A chciałbym jeszcze przez weekend sobie pojeździć to betko. No i w zasadzie to składam, zalewam olej nowy i motor gotowy. No dobra, o, żarówkę jeszcze kupiłem tak jak powinna być, bo powinna, żeby się nie działo takie coś z lampą, jak mi się stało, powinna być taka żarówka, tylko że ta już przeszła swoje ten, a ktoś tu poszalał i założył pięćdziesiąt pięć i zaraz reflektor wypaliło. sześćdziesiąt na pięćdziesiąt pięć watów, a powinna być taka w becie. trzydzieści pięć na trzydzieści pięć i dwanaście woltów. Jest tu model tej żarówki? H cztery to jest żarówka do bety. Jakby ktoś potrzebował i nie wiedział. Ale teraz to ta, ta to zarąbiście wygląda.
Panie kurwa, szkoda sprzedawać. Jest fajna beta pięćset, nie? Ale piętnaście koła. Ale do tej bety pięćset z koła supermoto, kurde. Nie wiem. Jest tak, ogólnie jest plan kupić S X F czterysta pięćdziesiąt dwa dziewiętnaście. Y, no beta pięćset. I tam coś tam, jakieś dwusuwy się przewalają, ale to te dwusuwy to kurde dzisiaj są, jutro ich nie ma, dość szybko schodzą, nie jak jest coś ciekawszego. A ja dopiero hajs będę miał za jakieś dziesięć dni, więc na razie to wiecie, jeszcze tak nie szukam. No dobra, to tak to następny odcinek, coś trzeba pokazywać, że coś się dzieje, żeby nie było, że tylko naklejki naklejone i nic więcej, jak przyjedzie kupiec. <laughs> Dobra, siemaneczko.